No tak się złożyło, nie? Że Ziemia jest kulą, która obraca się wokół własnej osi w ciągu dwudziestu czterech godzin. W związku z czym ma to jakieś tam swoje konsekwencje, na przykład takie, że różne punkty na powierzchni tej kuli, na różnych szerokościach geograficznych poruszają się wraz z planetą z różnymi prędkościami. Spójrzmy od bieguna. Punkty A i B pokonują swoją drogę dookoła osi obrotu w tym samym czasie dwudziestu czterech godzin, mimo że ich drogi mają różne długości. Jedna jest krótsza, jedna dłuższa, a najdłuższa jest naturalnie droga na równiku. Skoro zmienia się droga, a nie zmienia się czas, no to zmienia się prędkość. Prędkość obrotu punktów na powierzchni planety jest największa na równiku i zmniejsza się wraz ze wzrostem szerokości geograficznej. Stojąc w środkowej Europie poruszamy się wolniej niż gdybyśmy stali w okolicach równika. No takie oczywiste oczywistości. To teraz lecimy w kosmos. Istnieje taki błąd rozumieniowy z tym związany i to jest takie przekonanie, że aby polecieć w kosmos i już tam pozostać, no to wystarczy wzbić się pionowo w górę na te dwieście kilometrów na przykład. No i już, nie ma grawitacji, więc unosimy się swobodnie w stanie nieważkości. No nie, to tak nie jest, bo grawitacja jest i to niewiele słabsza niż na powierzchni. No i zaraz zaczniemy spadać w dół. Więc to, co nas interesuje, to właśnie wejście na orbitę, czyli nadanie sobie ruchu obiegowego wokół planety z jakąś tam prędkością. Z taką prędkością i bez używania silników, żeby już na tą planetę nie spaść. To znaczy z taką prędkością, żeby bez silników poruszać się tak szybko, żeby spadając na tą planetę, jednocześnie krzywizna tej planety z taką samą prędkością od nas uciekała. Na dwustu kilometrach wysokości ta prędkość wynosi około dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów na godzinę. Lecąc wolniej spadniemy na planetę. Lecąc nieco szybciej wydłużymy orbitę, a gdy przekroczymy prędkość ucieczki, będziemy stale się oddalać. Im wyżej, tym prędkość orbitalna jest mniejsza. Im dalej planety krążą od Słońca, tym dłuższy jest okres orbitalny. Na niskiej orbicie satelity okrążają Ziemię w dziewięćdziesiąt minut. Na orbicie geostacjonarnej trwa to dwadzieścia cztery godziny, dzięki czemu umieszczone tam satelity mogą, pozornie nieruchomo, stale wisieć nad jednym rejonem planety. Nadanie dużemu obiektowi prędkości dwudziestu ośmiu tysięcy kilometrów na godzinę nie jest znowu takie proste. Dlatego pomagamy sobie wystrzeliwując rakiety z obszarów położonych możliwie blisko równika i niemal wyłącznie w kierunku zgodnym z obrotem planety wokół jej osi. Kosmodrom położony w okolicach równika, stojąc na Ziemi, ma już bazową prędkość na przykład tysiąc sześćset kilometrów na godzinę, która wynika z samego obrotu planety. Wystrzeliwując rakietę w kierunku wschodnim, dostajemy tę prędkość zupełnie za darmo i możemy wykorzystać mniej paliwa lub zabrać ładunek o większej masie niż gdybyśmy wystrzeliwali rakietę z wyższych szerokości geograficznych lub, co gorsza, w przeciwnym kierunku. Rosja operuje głównie na kosmodromie Bajkonur, położonym niemal tak daleko na południe, jak tylko pozwalał na to zasięg terytorialny ówczesnego Związku Radzieckiego, czterdzieści pięć stopni od równika.
Amerykanie wykorzystują kosmodromy położone w okolicach trzydziestego stopnia, również możliwie blisko równika. Na dwudziestym piątym stopniu planuje umiejscowić swój kosmodrom Elon Musk i SpaceX. Wyjątkowe warunki ma Europejska Agencja Kosmiczna, której częścią jest Francja. Francja, planując swój kosmodrom, wykorzystała jedno ze swoich zamorskich terytoriów. Gujana Francuska jest częścią Francji, a tym samym Unii Europejskiej. Można tam polecieć bez paszportu, a na miejscu płacić w euro. Gujańczycy francuscy z Ameryki Południowej są obywatelami Unii Europejskiej. Szczęśliwie też Gujana Francuska leży zaledwie pięć stopni od równika, dzięki czemu Europejska Agencja Kosmiczna ma jedne z najlepszych na świecie warunków do startów takich rakiet. Inna sprawa, gdyby ktoś chciał wystrzelić rakietę nie na wschód, tylko na zachód, no ale niewielu rakietom nadaje się takie trajektorie, no bo jeżeli wystrzeliwując rakietę na wschód dostajemy bonus wynikający z obrotu planety, no to wystrzeliwując planetę na zachód nie tylko tego bonusu nie dostajemy, ale wręcz musimy ten bonus przezwyciężyć, który jest teraz bonusem minusowym, bo nasz kosmodrom, który kręci się razem z planetą na wschód, porusza się jakby w innym kierunku od tego, w którym zamierzamy wypuścić naszą rakietę. Rakieta przez pomyłkę wystrzelona w złym kierunku nie zdoła wejść na orbitę i spadnie na powierzchnię. Wokół Ziemi krąży kilka satelitów na orbitach wstecznych, ale żaden nie ma inklinacji stu osiemdziesięciu stopni, to znaczy żaden nie krąży wstecznie dokładnie w płaszczyźnie równikowej. To jest pulsar milisekundowy, nieszczególnie przyjazny obiekt, który zabiłby nas na kilka spektakularnych sposobów, po czym zdezintegrował do poziomu materii elementarnej. Pulsary takie to szybko rotujące gwiazdy neutronowe, których jeden obrót dookoła własnej osi mierzy się w milisekundach. Mimo niewielkiej średnicy, ich prędkość obrotu w okolicach równika musi więc być bardzo duża. Załóżmy, że taki obiekt ma dwadzieścia kilometrów średnicy, równik sześćdziesiąt trzy kilometry długości, pełen obrót w półtorej milisekundy, prędkość na równiku czterdzieści dwa kilometry na milisekundę, to jest czternaście procent prędkości światła. Gdybyśmy dysponowali takim darmowym przyspieszeniem, dawno już wysyłalibyśmy sondy ku innym gwiazdom. No ale to jest pulsar. Nie chcesz lądować na pulsarze. Inna ciekawa kwestia to ponowne wejścia w atmosferę. Być może zastanawialiście się kiedyś, dlaczego te wejścia wyglądają na przykład tak. Innymi słowy, dlaczego odbywa się to tak brutalnie, skoro można by przecież wyhamować rakietami, zejść z prędkości orbitalnej i wejść w atmosferę łagodnie i delikatnie. No można by to zrobić, nie ma w zasadzie żadnych przeszkód, może poza jedną, chodzi o paliwo. Żeby wyhamować prędkość orbitalną na silnikach, potrzeba paliwa. Bardzo dużo paliwa. I to paliwo trzeba ze sobą zabrać, lecąc w górę. A żeby je ze sobą zabrać, potrzeba potężniejszej rakiety. I więcej paliwa na start, żeby to wszystko w ogóle targnąć do góry. Rozwiązanie jest niepraktyczne i nieekonomiczne. Znacznie prościej i taniej jest wejść modułem lądującym w atmosferę i to ją wykorzystać do wytracenia prędkości orbitalnej. Mam jeszcze dwa komunikaty. Pierwszy jest taki, że SciFun przechodzi do Play.
Taki celebryta z niego. A mówiąc poważnie, chodzi o to, że program zyskał po prostu partnerstwo właśnie marki Play, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo mam nadzieję zrealizować dzięki temu kilka takich bardziej wymagających scenariuszy, które do tej pory gdzieś tam musiały czekać. Druga sprawa to małe pytanko do Was, ponieważ właśnie rozpisuję nową serię filmów. Dajcie mi znać, jakie filmy na tym kanale lubicie oglądać najbardziej. Wszystko.